Cześć kochani, witajcie serdecznie. Chciałam Wam tylko powiedzieć kilka miłych słów na poranek tej cudownej niedzieli słonecznej i podzielić się z Wami swoim szczęściem, tym właśnie, że dzisiaj zaczynam Dig Deeper. To jest jeden po prostu z najmocniejszych kursów Theta Healing i mój favorite one, ponieważ uwielbiam dokopywać się do po prostu samego sedna wszystkiego, co powstrzymuje każdego i odkrywać to, co właśnie powstrzymuje każdego przed jego życiem marzeń. I jest to kurs, który po prostu zmienia natychmiastowo życia. W ogóle wszystkie kursy zmieniają w Theta Healing natychmiastowo życie ludzi, ale ten po prostu to jest taka petarda, która pokazuje i uczy 10 stopni właśnie różnych wariantów pracy z podświadomością, bardzo mocnych, które po prostu potrafią zdziałać cuda w każdej sytuacji życiowej, od pracy z lękiem, poprzez pracę z chorobą, poprzez manifestację i ogólnie z niemożliwym, słuchajcie, więc z każdą sytuacją życiową, z każdą urazą, z każdą sytuacją, która nas spotyka na co dzień, bo codziennie jesteśmy ludźmi, codziennie żyjemy po prostu i spotykają nas różne rzeczy, a to w pracy, a to w życiu, a to cały czas tworzymy coś, cały czas kreujemy, bo jesteśmy twórcami swojego życia, więc ogólnie rzecz biorąc, warto jest mieć takie narzędzie, które pokaże Ci, dlaczego kreujesz to akurat w swoim życiu, dlaczego właśnie to, co stworzyłaś czy stworzyłeś w swoim życiu i po prostu dzięki temu, no, mając <laughs> ten szpadelek i tą właśnie taką, ten kurs i to narzędzie w ręku, o tak bym powiedziała, możesz w ciągu 15-30 minut zmienić swoje życie całkowicie, po prostu zmieniając to, co stworzyło w tobie stare, stare, stare i uwolnić się od starego. Więc co mogę powiedzieć? Jestem szczęśliwa. Mogę jeszcze powiedzieć to, że po prostu jestem zachwycona tym, że kolejny raz jestem po prostu przez świadomość, przez boską, uniwersalną świadomość, nie bojmy się tego użyć, bo która jest dostępna dla nas wszystkich, szkolona, uczona i tego, żeby się poddać prowadzeniu tej świadomości pokornie, w dobie, kiedy każdy potrzebuje, albo raczej każdy jest szkolony do tego, żeby każdy ma problem z kontrolą, każdy potrzebuje, albo raczej uczony jest tego, żeby wszystko kontrolować. Moja praca polega na tym, żeby po prostu poddać się prowadzeniu tej niesamowitej inteligencji, która jest dla nas wszystkich dostępna i tak naprawdę zaufać jej, Że zawsze, zawsze od tylu lat, jak uczę ten kurs i wszystkie kursy w ogóle i prowadzę każdą sesję, bo każda sesja też jest prowadzona przez tą boską inteligencję, po prostu za każdym razem jestem uczona tego i tego też uczę, żeby się poddać, żeby zaufać, żeby ją usłyszeć i żeby zrozumieć i zacząć się z nią komunikować i zacząć z tej boskiej inteligencji korzystać zamiast ze swojego umysłu, bo ze swoich ludzkich takich czasem bardzo mocno ograniczonych możliwości, bo co by tu nie mówić, boska inteligencja jest inteligencją geniuszu i może po prostu i rozwija w nas ten geniusz, rozwija w nas ten geniusz, niesamowity geniusz, jeżeli korzystamy z metody Theta Healing, jeżeli z nią praktykujemy, cały czas się jej uczymy, cały czas w niej, że tak powiem, codziennie się z tą metodą łączymy i codziennie z tym pracujemy, no to ten geniusz po prostu w nas wzrasta, stajemy się inteligentni, nadinteligentni, nawet bym powiedziała fenomenalni, widzimy rzeczy, po prostu non-stop widzimy po prostu wszystko w naszym życiu i na co możemy spojrzeć poprzez po prostu boską inteligencję, nie poprzez ludzkie spojrzenie, ale poprzez boską inteligencję. Wszystko, co stwarzamy, co doświadczamy w życiu, możemy zobaczyć poprzez boską inteligencję i dowiedzieć się z tej inteligencji, co stwarzamy. Żadnej innej metody na ten moment nie poznałam, która pozwoliłaby mi w tak szybki sposób i tak dokładny, z tak wysokiej świadomości zobaczyć to, co tworzę, czy co kto tworzy ktoś inny i po prostu uzdrowić to, bo ta inteligencja jest w stanie uzdrowić wszystko natychmiastowo, słuchajcie, natychmiastowo. I to jest po prostu ta moc, ta moc, która drzemie w tym i którą my od wieków jako ludzie mamy dostęp do tego, mamy dostęp do tej inteligencji i jedynie co potrzebujemy zrobić, to po prostu tak naprawdę się, co by tu nie mówić, przypomnieć to sobie, nauczyć od nowa. My to robiliśmy w niejednym wcieleniu, nie w jednej sytuacji, więc ja się cieszę, że dzisiaj znowu kolejny raz mogę, jak co miesiąc, uczyć, pokazywać, przekazywać, po prostu pokazać tą potęgę tych możliwości, które daje ta metoda i ta boska inteligencja, która po prostu jest w stanie zmienić po prostu natychmiastowo wszystko w naszym życiu, jeżeli tylko jej na to pozwolimy, jeżeli odpuścimy kontrolę i tak naprawdę większość rzeczy, które potrzebujemy zrobić w naszym życiu, to szczególnie na samym początku pracy metodą Theta Healing, to jest po prostu Odpuszczenie, słuchajcie, kontroli, kontroli, pozwolenie, pozwolenie działać tej sile, tej mocy w nas i w naszym życiu, a wtedy wszystko pokolikatnie, powolutku, albo bardzo szybko, jak lubisz, <laughs> zmienia się i po prostu doświadczamy zmiany. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, którzy będą to widzieć w ogóle później albo widzą to teraz, tak czy owak, słuchajcie. Życzę Wam wspaniałego dnia i do zobaczenia niebawem. Ja pewno się jeszcze do Was dzisiaj odezwę, ale życzę Wam tak czy owak bardzo pięknej, niesamowitej po prostu niedzieli i przede wszystkim przypomnienia sobie o swojej naturze, obudzenia się, obudzenia się, słuchajcie, obudzenia się ze snu, obudzenia się z tego całego programowania, które jest na zewnątrz, z tej całej iluzji, niektórzy to nazywają mają, i po prostu pozwolę odkrycie swojego całego potencjału, swojej boskości, swojego połączenia. Słuchajcie, życzę Wam tego, żebyście zaś chociaż raz w życiu doświadczyli tych stanów, które w metodzie Theta Healing, które ja doświadczam na co dzień po prostu, w których ja żyję na co dzień, więc tego Wam życzę, bo to jest po prostu potęga, to jest petarda, słuchajcie, to nie raz, nie dwa pytali się mnie żartobliwie ktoś, co ty zażywasz? <laughs> Ja zawsze pokazywałam, ale tak naprawdę to jest w nas, to jest w nas. Nasza, że tak powiem, religia nauczyła nas, że też gdzieś jest tam, gdzieś wysoko. Ta energia tak naprawdę przenika wszystko i wszystkich, w każdym atomie, w każdym elektronie, w każdej cząsteczce. Po prostu jest wokół nas, my jesteśmy z niej cali zbudowani i wszystko jest wokół zbudowane z tej pięknej, boskiej świadomości, tej boskiej inteligencji, więc życzę Wam tego, żebyście się po prostu odważyli, nauczyli i przypomnieli sobie i tego Wam życzę. Każdy z nas w końcu to zrobi, ja to wiem, każdy z nas przyjdzie w takie wcielenie, w którym tak naprawdę będziecie gotowi na to, żeby powiedzieć: ok, biorę to, <laughs> biorę to i przyjmuję to na klatę i już więcej sama nie próbuję, tylko łączę się z tą moją boską inteligencją i po prostu tworzę z niej. I wtedy zaczną się dziać cuda w waszym życiu. Cuda, o których nawet nie śniliście. Dobrego dnia. Kocham was bardzo. I idę, bo potrzebuję tam jeszcze parę rzeczy zrobić przed kursem. Do zobaczenia później.